Cześć! Dzisiaj omówimy sobie zdecydowanie najważniejszy element transformacji do Data-Driven E-Commerce, czyli zarządzanie zmianą w organizacji. Tworzenie jednego źródła prawdy, zrobienie wskaźników, dashboardów, automatycznych raportów nie przyniesie korzyści i rezultatów, jeśli ty, jak i twój zespół nie będziecie wiedzieli, po co to jest i jak z tych narzędzi korzystać. Dzisiaj podzielę się z Tobą doświadczeniami z 6 lat wdrażania nowych technologii w międzynarodowej organizacji, która zatrudnia blisko 50 tysięcy osób. Temat dzisiejszego odcinka to wiedza uniwersalna. Nie ma znaczenia, czy wdrażasz nowy system, czy wdrażasz nowe oprogramowanie, czy zmieniasz strukturę organizacyjną firmy lub jak w naszym przypadku transformujesz swój biznes do organizacji podejmującej decyzje na podstawie danych. Kluczowe jest zarządzanie zmianą w organizacji, czyli to, w jaki sposób przygotowywujesz swój zespół do nadchodzących zmian. Biznes e-commerce opiera się na ludziach. Ludzie przyzwyczajają się do procesów i odpowiedzialności. Nie lubią zmian i lubią rutyny. To po prostu naturalne. Jeśli kupujesz nowy samochód, potrzebujesz kilku dni, aby się do niego przyzwyczaić, zapoznać z jego funkcjonalnościami, poczuć gabaryty samochodu. Tak samo jak zmieniasz pracę. Potrzebujesz trochę czasu, aby zaprzyjaźnić się z nowym środowiskiem pracy, zapoznać z ludźmi i poznać swoje nowe obowiązki. Dlatego, jeśli podejmiesz decyzję, że transformujesz swój biznes do organizacji, która podejmuje decyzje na podstawie danych, musisz od samego początku zaangażować swój zespół. I nie ma tutaj żadnych wyjątków, bo transformacja dotyka absolutnie wszystkich członków Twojego zespołu. A jak możesz to zrobić w praktyce? Jednym z rozwiązań jest mianowanie jednego z Twoich współpracowników na promotora zmian. To osoba, która razem z Tobą będzie podejmowała decyzję, jak krok po kroku przeprowadzić tą transformację. To osoba, która będzie świadoma wszystkich korzyści, jakie niesie za sobą ta transformacja i będzie kaskadowała te informacje na innych członków Twojego zespołu. Niestety w zdecydowanej większości przypadków ludzie traktują zmiany jak zagrożenie.
Bo każda zmiana wiąże się z wyjściem ze strefy komfortu, rozbiciem jakichś rutyn, do których przyzwyczajeni są twoi członkowie zespołu. Jeśli zlekceważysz temat zarządzania zmianą w organizacji, bardzo szybko doprowadzisz do sytuacji, kiedy w pokoju kafeteryjnym ludzie będą szeptali między sobą: co znowu ten szef wymyślił? Jaka znowu transformacja? Co to ma być? A tego na pewno chcemy uniknąć. Twoim zadaniem, jak i wyznaczonego przez ciebie promotora zmian, jest oswajanie ludzi z nadchodzącymi zmianami. Ludzie muszą widzieć w tym korzyści, dlatego skup się na benefitach. Postaraj się postawić na miejscu specjalisty czy osoby, która dotknięta jest tą transformacją i odnaleźć korzyści z niej. Tutaj w przypadku specjalisty dobrym przykładem w nawiązaniu do transformacji do Driven E-Commerce jest na przykład zaprzestanie klepania ręcznie raportów w Excelu na rzecz automatycznych raportów. Kolejnym rozwiązaniem jest wprowadzenie biblioteki zmian. To bardzo ważna rzecz. To jedno miejsce, gdzie będziesz zapisywał wszystkie nadchodzące zmiany na poziomie całej organizacji, na poziomie działu i na poziomie danego stanowiska. Każdy menedżer, każdy pracownik musi widzieć czarno na białym, jakie zmiany nadchodzą, z czym wiąże się ta transformacja, tak aby każdy pracownik mógł dobrze się do tej zmiany przygotować. Masz zebrane w jedną całość nadchodzące zmiany? To świetnie. Teraz czas na przygotowywanie szkoleń i materiałów treningowych dla Twoich współpracowników. Upewnij się, że wszystkie nadchodzące zmiany są zaadresowane w tych materiałach, tak aby nie było później niespodzianek. Weź też pod uwagę, że wszystkie te zmiany powinny być widoczne w materiałach onboardingowych dla nowych pracowników. Mam tutaj na myśli materiały, za pomocą których wprowadzasz nowych członków zespołu, procesy, obowiązki i operacje Twojego sklepu internetowego. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tych praktycznych wskazówkach.
A jakie Ty praktyki stosujesz przy transformacjach i wdrożeniach? Pamiętaj, że transformacja to droga. To nie jest coś, co możesz zrobić z dnia na dzień. Dlatego szalenie ważne jest, aby robić to stopniowo, aby nie robić rewolucji i zaangażować swój zespół od samego początku tej drogi. Jeśli chcesz przeprowadzić transformację do Data-Driven E-Commerce w swoim przedsiębiorstwie, to zachęcam Cię do obejrzenia pozostałych materiałów na playliście o transformacji oraz do kontaktu z nami. Powodzenia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!